Już 20 kwietnia odbędą się Płockie Targi Kariery i Aktywności Zawodowej. Pani dyrektor, powiedzmy, do kogo skierowana jest ta oferta, ta propozycja?
Szanowni Państwo, szanowni mieszkańcy, oferta skierowana jest do wszystkich przedsiębiorców, pracodawców, osób bezrobotnych poszukujących pracy, tak zarejestrowanych w urzędach pracy, jak i tych, którzy chcą nas odwiedzić właśnie 20 kwietnia w Płocku, w Orlen Arenie. Odbędą się po raz kolejny po 4 latach przerwy Płockie Targi Kariery i Aktywności Zawodowej, na które w imieniu swoim jako dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Płocku, jak również współorganizatorów, którymi są Miejski Urząd Pracy w Płocku i Wojewódzki Urząd Pracy w Warszawie, filia w Płocku, serdecznie zapraszamy.
A ilu będzie wystawców? Ilu spodziewacie się oferentów z ofertami pracy tak naprawdę?
Na targi zgłosiło się 83 wystawców, są wśród nich pracodawcy, przedsiębiorcy, instytucje wspierające rynek pracy, są szkoły wyższe, są też domy pomocy społecznej. Myślimy, że wśród tych wszystkich wystawców znajdą się tacy, którzy będą oczywiście oferować swoje, że tak powiem, zatrudnienie w tych firmach. Dlatego też zapraszamy wszystkie osoby chętne do podjęcia zatrudnienia, do kontaktu bezpośrednio z tymi osobami, bo taka możliwość właśnie istnieje w dniu 20 kwietnia, po to, żeby porozmawiać, zawsze twierdzę face to face, aby można było dowiedzieć się więcej o pracodawcach, o tym, jakie oferują zatrudnienie, jakie mają warunki pracy i tak dalej, i tak dalej.
To też dobra okazja dla młodych ludzi, którzy szukają swojej przyszłości zawodowej, prawda? Bo mogą spotkać się czy to z ofertą szkoły ponadpodstawowej, czy właśnie z jakimś pracodawcą i być może wybiorą tutaj swoją ścieżkę kariery.
Tak, zgadza się. Dlatego też wszystkie osoby, tak jak mówiłam już na samym początku, które szukają zatrudnienia, będą mogły odwiedzić nas właśnie tego 20 kwietnia. Pracodawcy będą oferować swoje miejsca pracy, tak samo jak i domy pomocy społecznej, wśród których brakuje opiekunów osób starszych, pielęgniarek i innych stanowisk pracy, które na dzień dzisiejszy są wymagane na rynku pracy.
Pani dyrektor, a z pani dyrektorskiego doświadczenia, czy możemy podpowiedzieć osobom, które planują wybrać się na te targi, czy mają się jakoś specjalnie przygotować do takiej być może już jakiejś wstępnej rozmowy?
Myślę, że tak, bo w rozmowie kwalifikacyjnej zawsze pada pytanie, co ja sobą reprezentuję, z kim chciałbym pracować, jakie warunki mi odpowiadają, więc każda osoba bezrobotna i nie tylko, poszukująca pracy, no powinna wiedzieć, jakiej oferty pracy poszukuje, bo odpowiedź, że każdej, to niestety na dzień dzisiejszy nie jest aktualne, dlatego że każdy pracodawca ma swoją branżę, każdy ma swoją specyfikę, każdy szuka odpowiednich ludzi do zatrudnienia i w związku z powyższym każda Osoba, która będzie poszukiwała zatrudnienia, no musi wiedzieć, w jakim sektorze i w jakiej gałęzi gospodarki będzie się czuła najlepiej. To jest po pierwsze, a po drugie oczywiście ważne jest też wykształcenie tych osób, bo niestety, ale w powiecie płockim to wykształcenie nie jest aż tak, że tak powiem, zadowalające. Są osoby, które mają wykształcenie gimnazjalne, podstawowe czy też zawodowe, które na chwilę obecną nie jest odpowiednie do aktualnych potrzeb pracodawcy, dlatego też cały czas trzeba je uzupełniać, cały czas trzeba się szkolić i to kształcenie ustawiczne, które jest, a ten rok jest nazwany rokiem umiejętności, powinno być w każdym z nas i każdemu z nas powinno przyświecać to, że powinniśmy się cały czas rozwijać.
Czyli krótko mówiąc, zapraszamy wszystkich tych, którzy chcieliby znaleźć pracę, ewentualnie chcieliby ją zmienić.
Tak, zapraszamy wszystkich serdecznie 20 kwietnia w godzinach od 10 do 14.